Witam Was i na Wasze zdrowie. Czy ty jesteś przygotowany? Naprawdę?
Tak jest, witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. W sumie to dzisiaj takie może lekkie podsumowanie tego wszystkiego, ponieważ wiele rzeczy już Wam po prostu omawiałem w różnych innych filmach. Jednak po prostu teraz jakby nagle coraz więcej osób mnie o to pyta. Chociaż jak je nagrywałem rok temu czy 2 lata temu, to było o, no w sumie straszysz ludzi niepotrzebnie, głupoty, bla bla bla. Tego typu rzeczy, jednak nagle ci sami ludzie zaczynają mnie o to pytać, co kiedyś już w sumie mówiłem. Także zrobię Wam takie krótkie podsumowanie. Jeżeli kogoś bardziej interesuje ten temat, to po prostu rozwińcie sobie opis, skrolujcie go troszeczkę na dół i tam są różne szkolenia i tam znajdziecie takie szkolenie, które się nazywa Jak przetrwać. I w tym szkoleniu dużo rzeczy wtedy Wam wytłumaczyłem, co zrobić w awaryjnych sytuacjach, w mieście, na wsi, czy też może w środku lasu na przykład. Ponieważ nie wiemy, w jakiej sytuacji się możemy znaleźć, więc po prostu tam możecie uzyskać więcej informacji, tam też znajdziecie wszystkie wsparcia do kanału, po prostu wpisać jak przetrwać, e-mail, darowizna w tytule przelewu i tyle. I dostaniecie od nas takie wideo dwugodzinne praktycznie, które więcej zawiera informacji. A dzisiaj to troszeczkę tak tylko streszczę. Jeszcze tak na szybko dopowiem tylko, ponieważ jak robiliśmy ten film, to jeszcze ta książeczka nie wyszła, ale teraz już jest, także jeszcze Wam przypomnę, że jest jeszcze taka książeczka, którą teraz zrobiliśmy po prostu na ciężkie czasy. Zawiera wszystkie najważniejsze informacje, jak należy się przygotować do różnych ciekawych czasów, jakie teraz są, co warto mieć w domu, jak zdobywać wodę na przykład, jak zdobywać jedzenie również i w naturze i tak dalej, które tam jest, jakie rośliny macie jadalne, jakie krzewa jadalne, jakie drzewa jadalne. Wszystko poopisywane, co warto również mieć, jak sobie ewentualnie wytworzyć jakiś prąd w domu, jeżeli by nam go brakowało i tak dalej, abyśmy go potrzebowali, czym się bronić, jak zabezpieczyć dom, mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. Są tam też i oczywiście porady, które się nadają i do miasta, ponieważ wiadomo, że wszyscy nie <laughs> mieszkamy na wsi i po prostu szerszym okiem się na to wszystko patrzy. Także tam też macie takie info w tej książeczce, wszystko. I zajrzyjcie sobie po prostu do opisu tego filmu. Chcemy, żeby jak najwięcej ludzi mogło sobie z tego po prostu skorzystać i po prostu byli przygotowani, a nie później tylko patrzyli wielkimi oczami i nie wiedzieli, co się dzieje. Ponieważ Przezorny zawsze ubezpieczony, jak to się kiedyś mówiło, i lepiej po prostu mieć tą wiedzę i wiedzieć, niż później świecić oczami, jak to się mówi. Także rozwińcie sobie opis i po prostu zajrzyjcie sobie tam. Jest to naprawdę wielki zbiór i jeszcze odróżnia się to od innych naszych książek tym, że jest dużo linków wrzucone do różnych rzeczy, o których mówię, przez co tylko sobie klikacie na link i pyk, już od razu jesteście i widzicie, o czym ja tam mówiłem i tak dalej, i tak dalej. Do wyboru, do koloru, ponieważ tam dałem takie linki, że właśnie pokazują różne rzeczy i tak dalej z tej kategorii. Także zerknijcie do opisu.
Ale ten ludzie, którzy są od początku u naszego kanału, specjalnie niego kanału, wy wiecie, co i jak my mówimy, ale nigdy nie było mówione przez nas, po co to albo po co to. Wszystko ma plan.
Tak,
I to było wszystko na nasze głowy.
jak nas ktoś śledził od samego początku już na kanale, to wie i ten jest przygotowany po prostu, ponieważ tam były różne filmy, w różnych filmach o różnych rzeczach wam wspominałem. Także no, po prostu kto oglądał wszystkie filmy od początku, ten wie co i jak, ten znajdzie informacje i ten sobie poradzi w różnych dziwnych sytuacjach, które powoli zaczynają nas dotykać z różnych stron, jakby nie było.
I ten ludzie, którzy nie mają zaufania do nas, no to ja mam wam w nosie albo na moje cztery literki. Tak prosto to jest. Czy to jest twarde? No, dla mnie nie.
Dobra, ale przejdźmy sobie do różnych podpunktów, które najczęściej mnie pytaliście. Pierwszy podpunkt, który mnie bardzo często pytaliście, co zrobić z ogrzewaniem, jak wyłączą wam gaz, czy jak wyłączą wam prąd.
Nie ma drzewo.
Tak, no większość niestety, ale domów no po prostu została uzależniona. No to nic innego nie jest, jak po prostu uzależnienie cię od różnych paliw i tak dalej. Stąd też zawsze mówiło się, że drzewo nie jest ekologiczne, nie, ono samo rośnie, wszystko. Jak dobrze przycinamy, jak widzieliście film, jak można samemu sobie zrobić drzewo, bez wycinania drzew, który wam też robiłem, wcale nie tak dawno nawet temu, to po prostu wiecie, że drzewo nie kosztuje was nic i nawet nie wytniecie tego drzewa do końca, ponieważ ono dalej rośnie. Wystarczy je w odpowiednim momencie przycinać i po prostu macie drzewa w nieskończoność i na dodatek jeszcze coraz więcej tego drzewa będziecie mieli.
Ale na ten ludzie, którzy nie są przygotowani na to, proszę bardzo, zobaczcie film Doktor Zhivago. To jest doskonały film i tam wy widzicie również, co jest środkowy dom, kiedy nie masz możliwości na ogrzewanie.
Ja nie wiem tylko, czy ten film się tak po polsku nazywa. <laughs> On się może po polsku inaczej nazywa, nie jestem pewien, jak się nazywa.
Ale nie szkodzi.
To by trzeba było sprawdzić.
Ten ludzie, którzy znają również innych języków, oni wiedzą, o jaki film ja mówię.
Tak.
Jeszcze raz Doktor Zhivago.
Dobra, no i co teraz zrobić? No, przede wszystkim jak mamy piec na drewno, no to nie musimy się za bardzo niczym przejmować, ponieważ na takim piecu możemy sobie ugotować, możemy sobie wodę zagrzać, możemy dom ogrzać. Niekiedy otwierano się też i drzwiczki z takiego pieca, wtedy mamy oświetlenie do pokoju na przykład przy okazji.
I te są takie piece kaflowe, gdzie możesz śpi do góry.
No to są te takie starodawne, to nasz piec jest do tego przystosowany, na naszym piecu dałoby się spać u góry, to jest bez problemu, bo on jest taki właśnie super długi, bo ma tą opcję jeszcze tego piekarnika, że można tam chleb piec, chociaż my tego ani razu nie odpaliliśmy tej części, bo po prostu my nie pieczemy chleba, dlatego nam to jest do niczego w sumie potrzebne, ale jest to takie zabezpieczenie, że jakbyś było naprawdę bardzo, bardzo zimno, to mogę jeszcze w drugiej stronie zapalić i jeszcze mi się druga część tego pieca nagrzeje, bo tak to zawsze w sumie tylko połową grzejemy i tyle, no. A druga połowa se tak cały czas stoi i nigdy <laughs> nawet odpalona nie była. Ale tam działa wszystko na 100%, bo patrzyłem, tam jest ciąg, wszystko działa. Dobra, no i co? Można teraz zrobić różne opcje. Jedną opcją jest na przykład takie coś sobie kupić. My to mamy, myśmy to kupili nie po to do domu, tylko jak mieliśmy jeszcze naszego busa, tego, w którym tam podróżowaliśmy, w którym można było spać, już go nie mamy, bo go sprzedałem po prostu. Takie czasy niestety, czasami trzeba coś sprzedać, żeby można było przetrwać. To nie jest tak, że leci wszystko z nieba, cała manna. Mieliśmy właśnie ten piecyk kupiony, żeby po prostu ewentualnie można było się ogrzać, jakbyśmy gdzieś w zimie wyjechali, a nie chcielibyśmy non-stop silnika tam męczyć i żeby cały czas chodził. I co to jest? To jest piecyk gazowy na kartusze po prostu. Te małe takie żółte buteleczki czy inne kolory są, kartusze gazowe się to nazywa. I po prostu tu się wkłada kartusz, zamykasz to i tu to możesz odpalić wtedy. I tyle. Tam się robi iskra, przez jedno takie kliknięcie się robi iskra i się piecyk zapala. On się teraz nie zapali, bo tu nie ma kartusza w środku.
Także no, gdzie to znaleźć? Wpiszcie sobie piecyk gazowy na kartusze i na Allegro na przykład i na pewno wam powinno coś wyskoczyć. Ja akurat ten znalazłem w jakimś markecie, jak gdzieś tam byliśmy, przez przypadek mi się w ręce nawinął, jeszcze był dużo na promocji, dlatego wziąłem go po prostu, bo ja dałem chyba 70 zł za niego. Jak ostatnio patrzyłem, to chyba już teraz 140 kosztują. Tak minimum.
Ale na ten jest mały piec, odstęp od firanki, odstęp od dzieci, odstęp, kiedy ty masz duże włosy, albo jak on.
No.
I dla mnie najłatwiejsze jest, kiedy ja mam taki ogon albo warkocz na moje włosy.
No i wypadałoby pomyśleć jeszcze przy piecykach gazowych o wentylacji jakiejś, czyli jakiś okap, tego typu rzeczy i najlepiej sprawdzić, czy on też działa bez prądu.
Tak jest.
Czy on ciągnie bez prądu grawitacyjnie tak zwane powietrze do góry, bo żeby się czasem ktoś nie zatruł.
Mhm.
No i co dalej? Można zrobić jeszcze piecyk na przykład ze świeczek, taki jak kiedyś Wam pokazywałem, czyli te takie doniczki, też taki film był, dawno, dawno temu w sumie już był.
Ceramiczne. Tak.
Można poustawiać sobie. No my tego tutaj nie używamy, ponieważ my się po prostu do tego filmu tutaj ubieramy, bo to jest tylko chwila i zanim by mi się to nagrzało, to ja już bym ten film skończył. <laughs> A poza tym wolę sobie te parę świeczek zostawić, bo mogą się przydać. Inna rzecz to jest przy okazji, jak nie mamy czym oświetlać, to po prostu zapas świec mieć w domu i odpalając świece, również się już same świeczki się już nagrzewa pomieszczenie. Przecież kiedyś tak ludzie palili i po prostu tak ogrzewali. Robili nawet świece z takich całkiem innych rzeczy, ponieważ zbierano takie długie trawy, to są takie trawy ozdobne, można powiedzieć dzisiaj, można je kupić. Brano teraz te środki z tego i po prostu w resztkach tłuszczu z jedzenia, który zostawał, mieli takie cienkie jakby korytka, wanienki, coś takiego i tam ten tłuszcz cały dawali i tam wrzucano właśnie te źdźbła trawy, te długie, one się nasączały tymi tłuszczami, tymi olejami i później je po prostu stawiano i to były świece dla biednych ludzi tak zwanych kiedyś. Oni to tak robili, ponieważ ich nie było stać na woskowe świece i tak dalej, więc po prostu robili je ze źdźbła trawy. Wiadomo, że to tak długo nie będzie się trzymać, nie będzie to tak długo też działać, jednak to działało przez ten tłuszcz, który się tam nasączył, to już ogrzewało. No przy zbyt dużej ilości świec oczywiście też trzeba pamiętać o wentylacji, żeby nam się tlen nie skończył czasem, ponieważ ogień wypala tlen i można się udusić po prostu, jak nie będzie wszystko szczelnie zamknięte i nie będzie dopływu świeżego powietrza, to może braknąć tlenu w pokoju. To jest też ważne.
Również jest znowu bardzo ważny odstęp od firanki, odstęp dzieci. Nie daje ten mały pozwolenie na dotykać to, albo 50 centymetrów odstęp. To
Jak dotkną, to się oparzą, to już drugi raz nie dotkną. <laughs>
nie, okej, dobra, ale są ludzie, którzy nie pilnują cały czas małe dzieci.
No. No niestety. No my ich nie mamy, my tego problemu nie mamy na szczęście.
Nie.
<laughs> Dobra, idziemy dalej. Co jeszcze? Jeszcze wykorzystywano kiedyś dziewannę. Dziewanna to są te takie duże kwiaty, które rosną i z tego też robiono właśnie świece tutaj tego, ponieważ te łodygi, ich to wszystko to jest takie dość porządne, to też było używane do świec. Co do oświetlenia dalej, ponieważ w razie czego, jak mnie pytacie, co jak wyłączą prąd. Jak wyłączą prąd, to mamy różne opcje oświetlenia. Przede wszystkim można mieć na przykład taką lampę. To jest lampa, o, która się po prostu tak włącza. I ta lampa co? Ta lampa ma taki bajer, który po prostu sobie wyciągasz. Jak ci się skończy prąd, to po prostu ją ładujesz tym. Ona ma w środku dynamo i nakręcasz ją i tyle. Szukać pod pojęciem lampy kempingowe, lampy z dynamem, tak to próbować szukać. Ja dokładnie nie wiem, jak ona się nazywa. Są jeszcze takie, bo ja już mam jeszcze drugą w domu, gdzie ma i tą korbkę, i ma jeszcze panel słoneczny u góry, że można na słońce wystawić i ona nam się sama naładuje, wtedy nie trzeba kręcić. Są też takie małe lampki, też lampka z dynamem chyba to trzeba szukać i to pompujesz tak jak gdyby. Tam jest taka rączka i cały czas to tak naciskasz i ją ładujesz po prostu tym.
Ten ludzie, który żyje w Holandii i wie, że chcesz kupić w Holandii, pytaj na knijpkat.
Tak.
Jeszcze raz knijpkat. To nie jest knajpę.
<laughs>
Absolutnie nie.
No i to jest taka fajna opcja. Te małe latarki kiedyś kosztowały po 5 zł na Allegro, te właśnie takie, co się to rzucało, no te były droższe, chociaż mam ją już teraz chyba z 10 lat i ona dalej działa. Dalej się nic z nią nie stało, choć mało używana była, bo rzadko kiedy mieliśmy okazję używać, zresztą widać, cała zakurzona. <laughs> No ale po prostu jest i nadal działa, także no, tu się ktoś postarał z tym, że rzeczywiście z dobrego materiału wykonana. Jeżeli ktoś ma niski dom z dachem, można wykorzystać też metodę afrykańską. Co to jest metoda afrykańska? Bierzemy butelkę z wodą przezroczystą, plastikową, robi się mały otwór w dachu, oczywiście to trzeba taką taśmą specjalną obramować, żeby się woda nie wlewała do środka. Wkłada się to po prostu do góry Korkiem do góry, nie na dół, i wpada nam światło z góry, ale to działa tylko za dnia. Wpada światło ze słońca i oświetla ci pokój w środku, ale to mogą zrobić tylko ci, co mieszkają albo na poddaszu w swoim własnym domu, bo jak to zrobicie gdzieś w mieście, to możecie mieć problemy, <laughs> że zrobiliście dziurę w dachu i tak dalej, i tak dalej. No i to jest też taka metoda afrykańska używana do tego, którą można wykorzystać, żeby oświetlić bardziej dom. No i przede wszystkim świece, zrobić sobie zapas świec porządnych, lampę naftową możecie kupić też, o tym kiedyś Wam robiłem takie filmy. Ja będę je przypominać teraz, jak będziecie patrzeć, jak macie na telefonie subskrypcję, to powinniście to widzieć, ponieważ to będzie na karcie społeczność, czyli jak wchodzicie na mój kanał i tam są karty, jest takie u góry różne wideo, tam playlisty, bla bla bla, to tam jest taka karta, chyba społeczność się nazywa, jak tam będziecie sobie sprawdzać, to tam przypomnieć będę te stare filmy właśnie, gdzie dokładnie Wam pokazywałem te lampki wtedy, i także jak jesteście tym ciekawi, to możecie sobie tam zajrzeć, to wtedy sobie to po prostu możecie tam zobaczyć, jak to wyglądało, ponieważ to jest taki ogólny, tylko przypominający film, bo za dużo osób mi po prostu już pisze na maila, co zrobić z tym, z tym, z tym i mnie to za dużo czasu kosztuje, żeby to wszystko odpisywać każdemu z osobna, dlatego wolę po prostu to zrobić teraz jako taki przypominający film jeszcze raz. I co z tymi lampkami naftowymi? Oczywiście nafta jest droga. Pokazywałem też, że można to zrobić za pomocą oleju napędowego, czyli tak zwanego diesla. Można to napełnić, jednak tutaj też potrzebna jest wentylacja przy tym, ponieważ jak nie będzie wentylacji, będziecie to czuć. Ten diesel w środku, to bardziej się na zewnątrz tak nadaje, chociaż ja w środku też normalnie tym robię, tylko że my mamy właśnie w piecu taki jakby starodawny okap zrobiony w tym kaflowym i tam są takie drzwiczki, które można otworzyć. I właśnie ja tą lampę sobie stawiam koło tego pieca, jak te drzwiczki otworzę, to te opary tam odlatują z tego. Dlatego nie mam tutaj z tym problemu. Światło jest i tak pomimo tego jeszcze ogrzewa pokój dodatkowo, bo widziałem to na termometrze, że temperatura szła powolutku do góry, bardzo powolutku, jak ta lampa była włączona, ale jednak coś tam zawsze to ogrzewa też dodatkowo. No i jest to też naturalne źródło światła. Można powiedzieć, że cofniemy się troszeczkę do średniowiecza, jak nam wyłączą prąd. No i co dalej? Dalej pytacie, co jeść, co kupować. Przede wszystkim konserwy. Jakby to nie zabrzmiało, ale konserwy. Tylko powiedziałbym, patrzcie na te składy troszeczkę, no żeby sobie też krzywdy za bardzo tym nie zrobić. Bo takie najtańsze, no to różnie z tym bywa. Ale dlaczego konserwy? Konserwy, pomimo nazwy konserwa, nie zawsze zawierają konserwanty, ponieważ są bardzo fajne konserwy, w których absolutnie nie ma żadnych konserwantów, ponieważ ich nie trzeba konserwować, ponieważ to jest po prostu przeważnie pasteryzowane, czy też tinderyzowane, chyba się to tak nazywało. Czyli po prostu jest to taka naturalna metoda temperaturą, że to po prostu się Pyk i gotowe, koniec. I tak samo jak i jagnizacja, na przykład to chodzi o owoce, robienie owoców, to nawet bez cukru się robi. Wtedy dosypuje się troszeczkę soli, co powoduje wytrącenie naturalnych cukrów z owoców i po prostu wtedy się to konserwuje, pasteryzację się robi i gotowe. Także to możecie sobie też wrzucić te pojęcie po prostu w Google i sobie poczytać o tym. No tak można sobie zrobić też i przetwory owocowe po prostu różne, bez użycia cukru. Jest taka metoda i działa to, bo tysiące ludzi to stosuje i to funkcjonuje. Także przede wszystkim konserwa. Ale dlaczego jeszcze ta konserwa? Ponieważ konserwa jest gotowa do użycia w każdym momencie. Nie trzeba jej ogrzewać. Nie trzeba. Czyli w razie wyłączenia gazu, prądu, nie wiadomo czego, nie marnujemy na przykład gazu, ponieważ można sobie wziąć też i kuchenkę na takie kartusze, czyli po prostu można i gotować na tym. I wtedy nie marnujemy tego cennego gazu, którego mamy w ograniczonych ilościach w tych kartuszach, żeby jeszcze pożywienie odgrzewać, tylko taką konserwę można po prostu zjeść na zimno, cokolwiek by tam w środku nie było.
Ale ja mam jeszcze plan, bo on już mówił o ten konserwę. Kiedy tego się mieć ten konserwę ma trochę cieplejsze temperatur. Trzymaj. Zbieraj pudeleczkę konserwy, zrób to w środkowe. Twoje ciało jest 100% za darmo na ogrzewanie.
Tak, no możesz ogrzać własnym ciałem na przykład. Przede wszystkim też dobre ubrania. Takie, w których się będziesz dobrze czuć, nie będziesz się pocić, ale dają ci dostateczną ilość ciepła, ponieważ jeżeli ci odetną ogrzewanie, nie będziesz mieć czym ogrzać, to jesteś skazany na noszenie w domu ciepłych ubrań. Jeżeli nie będziesz mieć takich komfortowych, ciepłych ubrań, to będziesz mieć problem w tym momencie, ponieważ no, będzie to strategiczne. Tak samo tyczy się to dobrych butów. Dobre, ciepłe buty.
Kiedy my chcemy besparen op energiekosten, maar ook op houtkosten, als de moment ten garnek gotuje, mamy druga opcja, to jest na przykład,
Ale jak chcemy oszczędzić na prądzie czy gazie, o to jej chodziło, bo zaczęła w holenderskim i dalej mówi po polsku.
ale nie szkodzi, het is in het Nederlands heet het een hooikist en die kan iedereen zelf thuis maken. Hij kan rond zijn, hij kan vierkant zijn. Belangrijk is dat er een deksel op komt en dat die van de binnenkant geïsoleerd is. Dat kan met oude doeken zijn, dat kan met oude kleding zijn, maar je kunt ook hooi of stro gebruiken.
Mhm. Wiem, o co ci chodzi.
Dobra.
Były w Holandii takie właśnie skrzyneczki, które wypełnione były jakąś słomą czy sianem i w momencie, kiedy zaczynała się woda gotować na przykład na ryż, to potem szybko to zdejmowano z tym ryżem i wkładano to do takiej skrzyneczki i to zamykano. U nas to funkcjonowało troszeczkę inaczej, ponieważ u nas wkładano to w pierzyny. I po prostu w pierzynach to stało i tam jeszcze to dochodziło. Wtedy oszczędzało się troszeczkę również kosztów na gotowaniu, ponieważ to trzymało temperaturę i ten ryż na przykład potrafił się rzeczywiście dogotować w tym, pomimo że się nie gotował. Taka troszeczkę parodia. <laughs> Ale tak to mniej więcej też działa. Przede wszystkim jeszcze jeżeli chodzi o jedzenie, to macie taką playlistę u mnie. Jak wejdziecie na kanał, właśnie tam klikniecie na główny kanał, wejdziecie w te zakładki. Obok wideo powinny być playlisty i tam jest taka playlista, która się nazywa Rośliny jadalne. Są też rośliny jadalne zimą. Takie filmy też Wam robiłem, które też można znaleźć i zimą. Także to tak na marginesie do tego, ponieważ no z jedzeniem jest chyba największy problem, bo jeżeli rzeczywiście prąd zgaśnie, to <laughs> zakupów raczej też już nie zrobicie, bo wszystko idzie przecież przez elektroniczne kasy i nic wam po prostu nawet nie sprzedają. Chociaż przypuszczam, że to chwila, moment będzie splądrowane wszystko, jak to w tym momencie coś strzeli, bo to wybuchnie pewnie jakaś panika między ludźmi i po prostu wszystko ograbują, tak jak to często bywało na przykładach z historii, jeżeli na to popatrzymy. Także tak to się mniej więcej ma. Kolejnym ważnym punktem, chyba jednym z takich najważniejszych, to jest woda. Bez prądu raczej nie poleci woda z kranu. No to może być też wielki problem. Dlatego tutaj no, w miastach będzie problem. Na wsi jeszcze przeważnie są studnie, więc zawsze można sobie poradzić. Jednak w mieście może być ciężko. Dlatego radzę się zorientować, gdzie mieszkacie, gdzie są źródła wody, takie, które są jakieś, wybijają naturalnie, lub ewentualnie popatrzeć, gdzie są jeszcze wody takie, które działały na te studnie, takie wodopoje, takie ręczne studnie. W Gliwicach pamiętam, że była taka studnia kiedyś, była, nie wiem czy jeszcze istnieje, niedaleko cmentarza, żeby było jeszcze śmieszniej, ona właśnie działała na taką pompkę. Także tak można było sobie tam nazbierać. Można patrzeć też na jakieś źródełka w lesie, tego typu rzeczy, popatrzeć ewentualnie, rozejrzeć się po prostu w okolicy, wygooglować, czy takie coś jest wokół, bo warto to wiedzieć, bo później jak już nie będzie prądu, to już nic nie wygooglujecie, bo już nie będzie też internetu, to już wtedy będzie za późno. Dlatego warto to po prostu sprawdzić sobie na czas, żeby wiedzieć, gdzie możecie zdobyć wodę, bo ciężko jest zrobić ogromny zapas wody w małym mieszkaniu.
To jest problem. Jeszcze jak ktoś ma piwnicę, no to jeszcze gdzieś tam można coś sobie ponalewać i zostawić, ale jak ktoś nie ma piwnicy, no to co? Zostaje wam ewentualnie ciągłe napełnienie wanny wodą. Ale to nie jest wcale duży zapas, taka wanna wody, bo to się chwila, moment skończy, to się tak wydaje. Ale tu na gotowanie, tu do picia, tu tego i to chwila, moment może tej wody nie być.
I teraz to widzimy, po co ja nigdy nie używam wody na myję moje ręce. Ja robię pracę na dwór i jem mięso oczywiście z brudnymi palcami.
Tak.
Większość od was to jest niekulturalne, ale ja nigdy nie widziałam psa, wilków, kotów, konie, krów. Oni myją stopy przez jedzenia.
Oni nie jedzą stopami. <laughs> Wiem, wiem.
Ale ty wiesz, co ja chcę mówić.
No. Także tak to mniej więcej wygląda. Także woda to jest taka strategiczna rzecz. Jeżeli chodzi o kwestię prądu, no to tutaj nie będę dużo mówić, po prostu już Wam pokazałem ostatnio w filmie, jak można zrobić z samochodu po prostu sobie prąd małym kosztem, bez zakupu jakiegoś generatora. Jednak niestety trzeba mieć do tego paliwo w zapasie jakieś, żeby sobie obliczyć tam mniej więcej na jaki czas będziemy to potrzebować, ile auto zżera i po prostu mieć tam trochę tego paliwa ewentualnie, jeżeli chcemy to pociągnąć lub cały czas mieć przynajmniej ten pełny bak w tym aucie. Chociaż nie wiem, na ile godzin by to tak wystarczyło powolnego chodzenia, bo tam tylko silnik się kręci. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, na ile by to wystarczyło. Nigdy tego nie obliczyłem w ten sposób, ponieważ nigdy nie zostawiliśmy jeszcze samochodu na tak długo włączonego bez niczego, żeby to sprawdzić, na ile starczy cały bak, na ile godzin. Także nie wiem, nie mam pojęcia. Ale coś tam na pewno wystarczy na jakieś chwile, ewentualnie, żeby tę zamrażarkę uratować i tak dalej. Ewentualnie, jeżeli tam będą produkty mięsne, to żeby je po prostu do słoików dać i je najwyżej jeszcze spasteryzować w danym czasie. No, o ile mamy piec znowu na drewno, bo do pasteryzacji trzeba będzie większą ilość energii poświęcić i to z kartuszy może tych kartuszy szybko braknąć. Jeżeli będziemy chcieli zrobić taki myk, że będziemy chcieli całą zamrażarkę na przykład jeszcze w słoiki to mięso wsadzić i spasteryzować. Oczywiście no, sól do tego trzeba, to też trzeba mieć w zapasie i tak dalej, i tak dalej. Takie podstawowe rzeczy po prostu. Jeżeli ktoś zażywa jakieś leki, czy na przykład jakieś zioła używa do tego, no to też wartałoby sobie zrobić ich większy zapas. Jeżeli je kupujesz, te zioła na przykład, a nie sam zbierasz, no to warto jednak sobie zrobić większy zapas, bo później, tak jak mówię, może być problem i nie kupimy już po prostu nic. Bo wszystko działa przez elektronikę. Popatrzcie, co zrobili. Wszystko jest przez elektronikę. Kiedyś to działało inaczej. Kiedyś po prostu ktoś tam zapisywał w zeszycie i tyle. Przychodziłeś nawet po godzinach, to on ci zapisał na zeszyt i mogłeś kupić. A dzisiaj ci powiedzą, no sorry, ale kasa już jest wyłączona, już nie mogę nic sprzedać.
Koniec. <laughs> Już zrobiłeś zakupy. Także no, tak to mniej więcej wygląda z tym wszystkim. Tak jak mówię, jak jeszcze chcecie więcej informacji, to szkolenie jak przetrwać. Tam jeszcze głębiej to zgłębiłem wszystko w tym wszystkim. Także myślę, że tam jest sporo różnych ciekawych informacji, które na pewno znajdziecie. I myślę, że się to może po prostu przydać, ponieważ czasy są jakie są. Nie wiemy, co będzie. Może być dobrze, może nie być dobrze, kto wie. Ale jak to mówi, przezorny zawsze ubezpieczony. Także lepiej po prostu wiedzieć, co będzie. Ja większych zapasów nie robię, ponieważ <laughs> to ja już mówiłem, no ja bym był pierwszy, którego by rozkradli, także to nie ma sensu tutaj w ogóle. Ja po prostu jak coś rypnie, to biorę swoją siekierkę, biorę swój scyzoryk, malutki plecaczek i idę w las. I tam wszystko znajdę, co potrzebuję do zjedzenia i tak dalej. Sobie tam zrobię jakiś szałasik, bo to można w parę chwil zrobić po prostu, żeby w tym mieszkać. Tak to mniej więcej wygląda. To jest wszystko proste do zrobienia. Wodę też można bardzo szybko zrobić w lesie, samemu, nawet z ziemi. Są różne sposoby na to. Ale tam już więcej omówiłem w szkoleniu, jak przetrwać. Dobra, my tutaj się żegnamy. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej!
Do następnego razu. Pa!